Dzień dobry, drogie raki. Dzisiaj przychodzę do Was z filmem, z przesłaniem z kart na miesiąc styczeń, czyli miesiąc obecny. Dobrze, niech tutaj wybiorę karty. Może, może, może niech to będą te karty. Dobrze, czyli raki, miesiąc styczeń. Przesłanie będzie ogólne. Ja też nie lubię lać wody, więc będzie konkretnie i na temat. Czyli rak i miesiąc styczeń. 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 Tak więc, drogie raki, jeśli chodzi o kwestię, tutaj zacznę. Pierwsze, co mi się w oczy rzuciło, zawsze, zawsze o tym mówię. Karty dają w miesiącu styczniu zielone światło, jeśli chodzi o podpisywanie wszelkich umów. Tutaj te dwie karty mówią. Także nie zostaniecie, nie wiem, oszukane, nie musicie się jakoś tam specjalnie wczytywać w to, co podpisujecie. W każdym razie będzie to z korzyścią dla Was na pewno, nie taką jednorazową, ale długofalową korzyścią. Sprawy finansowe, drogie raki, które jakoś tam chciałyście poruszyć, tutaj te dwie karty mówią o tym, że one jakby w tym miesiącu styczniu zostaną nie tyle zatrzymane, co widać takie ślimacze, mozolne tempo, w którym się będą posuwać. Czyli na przykład, jeżeli czekacie na jakieś pieniądze, ktoś Wam obiecał, to chyba jeszcze w styczniu ich nie dostaniecie, ja bym powiedziała tutaj luty, czy też jeszcze później. Kwestie materialne no tutaj mogą dotyczyć nie tylko pieniędzy, mogą to być też jakieś decyzje, rozstrzygnięcia dotyczące spraw finansowych, to one jeszcze w styczniu nie, nie znajdą swojego finału. O tym mówią tutaj te dwie karty, które pokazywałam. Co więcej? Tak, zmiany pracy, jeżeli ktoś na przykład chce zmienić pracę, ja tutaj akurat nie widzę w tym miesiącu obecnym. Powiedziałabym, że w tej pracy, w której jesteście, którą wykonujecie, takie jest ostrzeżenie od kart, żebyście się nie przemęczały, bo czasami gra jest niewarta świeczki i tak naprawdę y, może nie zostaniecie jakoś tam super docenione przez to, że nie wiem, że robicie nadgodziny Przepraszam, <laughs> że robicie nadgodziny, że nie wiem, wyrywacie sobie tak przysłowiowe rękawy w tej pracy, więc karty radzą, nie przemęczajcie się, bo będziecie rozłożone na łopatki, jak to tutaj ten oto osobnik, czyli skupcie się na tym, co robicie, ale też jakoś nie wybiegajcie przed szereg, nie bierzcie dziesięciu etatów sobie na głowę. Dla osób, które szukają miłości, to ja bym tutaj widziała, widziałabym młodszego pana, młodszego pana koło Was, ale też karty nie mówią, jak ta znajomość się rozwinie, czyli poznajecie kogoś, ale nie mówią, czy to będzie romans, czy to będzie relacja, nie wiem, na lata całe. W każdym razie osoba w waszym wieku albo młodsza, tego nie dodałam, że może być w waszym wieku lub młodsza. Na pewno nie tutaj, nie starsza, nie starsza. Co więcej jeszcze, drogie raki? No chyba to te najważniejsze rzeczy, które tutaj wymieniłam, czyli podpisanie umowy, jakichś papierów dosłownie. Karty mówią, które, które będą z korzyścią dla Was. Ta korzyść nie musi być od razu, może być za czas jakiś. W każdym razie bardzo tutaj karta Słońca jest sprzyjająca. Także nie musicie się obawiać, nie musicie się zastanawiać, że ktoś Was tam oszuka, czy coś tam jest jakimś drobnym druczkiem gdzieś wpisane. Jeśli chodzi, jeżeli czekacie na rozstrzygnięcie spraw materialnych, niekoniecznie muszą to być sprawy finansowe, ale jak najbardziej takie też mogą być, to uważam, że jeszcze na nie poczekacie, że styczeń nie jest miesiącem, który rozstrzygnie to, gdzie tam, nie wiem, dostaniecie jakieś pieniądze, na które czekacie, jeszcze na nie będziecie musiały poczekać. Tak samo dotyczy to osób, które szukają pracy, to ja bym powiedziała, że propozycja może się pojawić, ale podpisanie umowy widać później, czyli jeszcze nie w styczniu, czyli może nawet w, w, od lutego. No tutaj na luty kart nie mam rozłożonych, więc Wam nie powiem. No i co jeszcze karty radzą też, żebyście się nie, nie wyrywały sobie rękawów, nie, nie przemęczały się w pracy, bo możecie tutaj podupaść dosłownie na zdrowiu, być rozłożone na łopatki czasami. No nie warto, nie warto tak się tutaj wybiegać przed szereg, wybiegać przed szereg i przemęczać. Aha, jeszcze tutaj o miłości mówiłam, że zielone światło, żeby poznać kogoś, Mężczyzna w Waszym wieku lub młodszy stanie na Waszej drodze. Poznacie taką osobę. No i nie wiem, co tutaj z tego wyniknie, czy to będzie tylko romans, czy taka ciepła znajomość, czy jakiś długotrwały związek. W każdym razie jest potencjał właśnie, żeby kogoś takiego poznać i jakieś tam te, tą relację z takim panem nawiązać. No i myślę, to tyle z najważniejszych spraw, drogie raki. Ja życzę Wam udanego miesiąca, dobrych decyzji, żebyście się nie przemęczały. Wszystkiego dobrego i zapraszam oczywiście do moich kolejnych filmów. Pozdrawiam Was serdecznie. Pa, pa!